Mamy dzisiaj dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Godzina przed siódmą, wyjeżdżamy strajkować. Strajkujemy przeciwko polityce Unii Europejskiej. Pogoda bardzo mnie sprzyja, dzisiaj właśnie bardzo duży wiatr jest. I deszcz, i wiatr, i wieje, i, i pada. I w porywach jest sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, także dronem, kto będzie miał drona, to pewnie odpada. Natomiast myślę, że strajk będzie dosyć liczny, w licznym gronie. Pierwszy raz w ogóle będę na strajku traktorem. No cóż, no mam nadzieję, że rolnicy tutaj w tym regionie naszym, jak i całej Polsce pokażą, że jednak potrafią się zjednoczyć. No mam nadzieję właśnie, nie? Jak się nie... Jak będzie mało traktorów, właśnie zazwyczaj jak byłem na tych strajkach, to było tak mało traktorów, no ale też to były tak organizowane przez pewną osobę. Musimy po prostu sami się jednoczyć, rolnicy, a nie czekać na nie wiadomo kogo, jakiegoś zbawiciela, tak, żeby nas tutaj nam, nas pomógł.
Water. I feel it taking over me. It's slowly getting harder to breathe, to breathe, to breathe.
Jedziemy oporem!
Don't know what's happening, how, how did it come to this? I saw danger on your lips and I took a sip. You got me paranoid, love that I can't afford it. Your kiss tastes like poison. Ah, my heart has been destroyed, and I know that you enjoy it, watching me sip your poison. You got me paranoid, love that I can't afford it. Your kiss tastes like poison. Ah, my heart has been destroyed, and I know that you enjoy it, watching me sip your poison.
Aktualnie jesteśmy na drodze krajowej numer siedem. Tam jest siódemka. A nie wiem, czy będzie widać. A chyba nie będzie widać. Za mną, jak widać, za nami jest... Nie liczyłem dokładnie, ile jest ciągników, natomiast myślę, że jest... No dwadzieścia jest na pewno, nie?
Tak, dwadzieścia jest.
Pewnie więcej. Zaraz się spotkamy z rolnikami z
Pasłęka.
Pasłęka i wtedy... I wtedy będziemy jechać już na Małdyty. Co ciekawe, właśnie jak jechaliśmy przez Elbląg, no to właśnie nas policja eskortowała, żeby tam sprawnie nam to poszło. No, myślę, że też w sumie i tak dla samego ułatwienia ruchu to zrobili. No ale sam fakt, że nas nie zablokowali, że nie kazali nam się rozjechać, tylko, tylko tutaj nas przekierowali. Także spoko, nie? Także na razie strajk idzie po myśli. Jedyne co, co ciekawe, co ciekawe, blokują nam, yy, blokują nam live, nie? Na TikToku.
Saw danger on your lips, and I took a sip. You got me paranoid, love that I can't afford it. Your kiss tastes like poison. Ah, my heart has been destroyed, and I know that you enjoy it, watching me sip your poison. You got me paranoid, love that I can't afford it. Your kiss tastes like poison. Ah, my heart has been destroyed, and I know that you enjoy it, watching me sip your poison.
Jesteśmy aktualnie w, w Pasłęku. No tutaj do Pasłęka dojechało do nas troszkę dużo traktorów. Myślę, że no w tym momencie jest tak z pięćdziesiąt albo nawet więcej traktorów. Także naprawdę widać, że można się zjednoczyć, tak, i pojechać na protest. Także fajnie. Zobaczymy. No za mną, jak widać, trochę też jest traktorów. Troszkę, no wiadomo, no wszystkich w sumie nie uchwycę, ale to pokazuje, że właśnie każdy jakoś tam się zmobilizował i fajnie.
Zachowujmy się nienagannie, tak, żeby nie było żadnych tutaj problemów. Mamy ze sobą służby, tak, mamy policję, ale y, będą nam pomagać w zasadzie. Proszę Państwa o, o spokój. Rolnicy w zasadzie wiemy, o co chodzi, natomiast ludzie, konsumenci nie są tego świadomi, co za chwilę ich czeka. My, rolnicy z Warmii i Mazur, w pełni solidaryzujemy się z rolnikami protestującymi zarówno w Polsce, jak i w innych krajach Unii Europejskiej. Domagając się rewizji wspólnej polityki rolnej, protestujemy przeciwko ograniczaniu produkcji roślinnej i zwierzęcej, wynikającymi z nakładania na producentów rolnych kolejnych wymagań. Zagrożona jest żywność, którą oni jako konsumenci będą kupować.
A więc teraz wracamy ze strajku. Jesteśmy za, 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 za Wypaszem, w Pasłęku. No i powoli dobiegamy, nasza trasa dobiega końca. Fajnie, że z powrot, w powrotnej drodze jedziemy kolumną. Mogłem jechać troszkę krótszą drogą, no ale no to teraz zresztą droga lepsza jest, mniej dziurawa, się lepiej troszkę jedzie. Troszkę się maszyna mniej niszczy. Traktorów było bardzo dużo. Fajnie, że staliśmy przy tej drodze z siedem, także myślę, że dużo ludzi nas widziało, także o tyle fajnie. Myślę, że coś tam możemy w końcu zdziałać.